Siemanko, ja jestem XJ-joke i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Horizon Forbidden West. Poprzednio udało mi się wykonać wszystkie trzy próby łowieckie z terenu Pieśni Ziemi. No nie jestem dumny z ostatniej próby, z próby z tarczoskrzydłem. No, wy widzieliście tylko dwie próby, tak naprawdę było ich chyba 5 lub 6. Na ekranie właśnie wam się pojawiła liczba, cyfra, ile tego tak naprawdę było. Po prostu nie chciałem sztucznie przedłużać tego odcinka, ani robić takich cięć, jak to robiłem w przypadku serii Sekiro. Tam to myślę, że miało większy sens, tutaj nie widziałem tego sensu. Oraz oczyściłem posterunek buntowników Pieśni Ziemi. <coughs> Przepraszam, a więc myślę, że to był taki dosyć krótki, około 20-minutowy odcinek. Ale teraz czas, aby przejść do dalszej części tego terenu. Samą Pieśń Ziemi zostawię sobie na koniec, a na początek po prostu oczyszczę wszystko dookoła. Mam nadzieję, że teraz zajmę się tym znakiem zapytania. Kto wie, może przejdę sobie tutaj tędy wraz też z tym zadaniem, z kryjówką zaćmienia. I oczywiście postaram się dalekim łukiem ominąć współrzędne. Moment, idź do przejścia. Gdzie jest to główne zadanie? To jest to? Czy to jest to? A, wróć. To jest to zadanie główne, Wrota Śmierci, więc to zadanie postaram się ominąć szerokim łukiem i jestem bardzo blisko kotła. Więc zobaczymy. Może w tym albo w następnym odcinku już zaliczę swój pierwszy kocioł. Ale teraz już za bardzo nie przedłużając, jeszcze tylko jedna informacja. Oczywiście przypominam o akcji, którą Sony organizuje wraz z Fundacją Arbor Day. Mianowicie za każde zdobyte trofeum dotarto do beznadziei, z angielskiego Reach the Dawn, Sony posadzi jedno drzewo i za to, ile tych po prostu trofeów Reach the Dawn dotarto beznadziei zdobędziemy do 25 marca 2022 roku, tyle drzew zostanie posadzonych w ramach akcji zalesiania, a myślę, że Sony dołoży od siebie jeszcze jakieś dobre set tysięcy sztuk. W planach mają posadzenie około 300 tysięcy drzew, z tego co tam w miarę czytałem, ale mam nadzieję, że ta liczba wzrośnie. A więc, moi drodzy, jeżeli macie już Horizona, ale zastanawiacie się, kiedy go uruchomić, albo zastanawiacie się, czy go kupić, czy nie, myślę, że to jest taki dobry powód, żeby jednak się skusić minimalnie szybciej. Oczywiście nie namawiam, wiem, że gra jest troszeczkę droga i duża część z was będzie chciała poczekać, aż tytuł stanieje. No ale to już zależy od was. Ja do niczego nie namawiam, moi drodzy, w każdym razie ja swoje drzewko już dawno dołożyłem do tych kilkuset tysięcy, a tymczasem lecimy z odcinkiem. Ostatnio prawie się tutaj wdrapałem do tego punktu, gdzie to mnie Co to jest? Co to jest za... Co to był za ptak? Holender.
Mój fokus właśnie wykrył w pobliżu jakiś nadajnik lokalizacyjny.
O, czarna skrzynka, dobra. Kurczę, czy ja jeszcze tutaj któregoś z tych ptaków znajdę? Jeny, no nie spodziewałem się, że tutaj będzie jakieś rzadkie zwierzę. Albo nowe zwierzę. Postaram się więcej takich znaleźć. O. Hop. Na razie sobie zlikwiduję tego zwierzaczka. Okej.
Zachowam to sobie.
Co tam jest? Lis rudy. Ewentualnie może jeszcze znajdę lisa polarnego, dlatego jest rozróżnienie na rudego.
Sygnał dochodzi spod rumowiska. Tylko jak się przez nie przebić? Sygnał dochodzi spod tamtego gruzowiska.
Okej. Muszę je oczyścić. O! Poszło. No i pierwsza czarna skrzynka.
Na jednym silniku, w górskim terenie, a ty go podsadziłeś. Niesamowite.
Uratowałeś nas. Ale na ile? 4 godziny przed dotarciem roju. Powinienem dać nam szybką śmierć. A teraz możemy tylko czekać na koniec.
To musiało być straszne. Bezradne oczekiwanie na przybycie maszyn. Próbowali przetrwać, kiedy maszyny Faro wysysały życie z planety. Rozbuchane ego jednego człowieka zabiło wszystkich.
No tak, to jest bardzo czarny koniec.
Ciekawe, ile takich nagrań jeszcze znajdę.
Z jednej strony fajna przyszłość, że jednak... Znaczy fajna przyszłość, no. Że jednak jest jakaś nadzieja dla ludzkości. Z drugiej strony, no kurde. Zginąć w taki sposób. Masakra. Kurczę, ale nie mogę znaleźć znowu tego ptaka. Kurczak. Liczę, że niedługo trafię na więcej tych zwierząt. Nie, to tylko ten lis. No cóż. Tak się czasem zdarza, nie można mieć wszystkiego. Lecę do siedliska kłorogów, dosłownie lecę. Długo stąd sobie nie poszybuję. Jak miło, że się dla mnie zablokowałyście. Muflony. Dobra, ten mi tam ucieka. Czy ja mogę się tutaj jakoś gdzieś wspiąć? Oficjalnie nie. Nieoficjalnie tak. O, jest to jakaś część do wspinania się. Hop. Liski, liski, liski. No nie. Po prostu popatrzcie na tę okolicę. Czy to nie jest piękny widok? Szkoda tylko, że jest tutaj tyle mgły. Tak, to był chyba jeden z lepszych widoków w grach.
A, nadlatuję!
Wow! Wait. Co za maszyna? Już widziałem je w zwiastunach, ale jak ona się nazywa? Kłapak. O kurde. Okej. Bardzo ciekawie. Cóż to jest? O, to jest chyba to zwierzę. Sowa. Czyli jednak to była sowa. Ustrzelona? Cholera. Jak się mam do niej dostać? O, mam!
O, plecak jest pełny. Może wykorzystam schowek.
Są jeszcze te jakieś sowy. A co tam mam? Sygnał jakiś. Jeszcze jest tu jakaś sowa? Co tam mam? Tak. Jeszcze urządzę sobie polowanie na tą sówkę. Poszła. Ach, kurczę, tylko mięso. Co tym razem? Fiolet! Super! Czyli co tutaj znajdę? Obojczyk sowy. Dobra. Mam nadzieję, że to mi się przyda. O! Czemu nie wziąłem tych przedmiotów poprzednio? Do ulepszenia mojego ekwipunku. Lisek rudy, lisek rudy. Dobra. Tutaj kolejne liski. Dobra. To lecę tutaj do tych kłorogów. Tylko co to jest za sygnał tam w oddali? Siemka kłorogi, nara kłorogi. Ja tylko chciałem odkryć wasze siedlisko. Kruk.
Sowa. No nie no, sów sobie nie odpuszczę. Cholera, ten kworuk cały czas siedzi mi na plecach. No weź się odwal. Jakaś skrzynia. Uuu, jeszcze lepiej, grynszpan. No. Okej, mam go. Kurczę, tutaj była kolejna sowa. Szlak. Ale mam i następną. Dobra.
<laughs> Mogłabym ją usmażyć amunicją oplewającą.
O, widzę, gdzie tutaj ta sowa leci. I chyba mi gdzieś odleciała już totalnie. Dobra. Mnie interesuje ten sygnał. I jak to daleko. Kurde. Miałem iść tutaj. I chyba dobra, jednak lecę zgodnie z moim planem. Co tutaj spadało? Jakaś część? Lol.
Aha, właśnie, za chwilę będę spodziewał się pewnie telefonu, więc pewnie niedługo będę robił małe cięcie. Dobra. Tu mam kilku przeciwników. Zaćmienia. No, mówiąc szczerze, mogłem się tego spodziewać. Chyba trzeba będzie ich zlikwidować.
Plazma duża działa. Współrzędne, które Wezry dał zbirom w beznadziei. Pora zobaczyć, co knuje zaćmienie.
Gdzie są kolejne zbiry zaćmienia? Cholera, on chodzi po murze, jo?
Te maszyny wyglądają na zdominowane. Lepiej uważać.
Nic, nie interesuj się.
Zaćmienie. Muszę dostać się do tych ruin i dowiedzieć, co knuje.
No podejdziesz do tej krawędzi, czy nie?
Mało łup z ciebie.
Tu są jacyś ludzie. Mutanci. Czy ktoś ich zmusza do kopania w tych ruinach? Dobra, a więc jedziemy!
Szlak. Aj, dobra. Nie wyszedł mi cios. Oszołomiający. Shit! Zaraz to mnie oszołomią te maszyny. No. Dead. Dobra. Nie mogłeś tego nie poczuć. Bezpośrednio do ich kryjówki. Znaczy do ich bazy, to już chyba użyję stricte tego działka oprawcy. Na tych jakoś stwierdziłem, że nie ma sensu. A może się zamkniesz?
Ach, wciąż coś podejrzewają.
Trafiłeś mnie?
To już wszyscy.
Co?
Teraz muszę wejść do tych ruin.
Serio?
Pokrzyżować plany Wezrega.
No to jednak...
Kucharz pewnie coś z tego zrobi.
Nie skorzystam z tej broni, no ja nie mogę, a myślałem, że tutaj będzie ich jeszcze więcej. Szlak.
Hej! Pomogę ci wejść.
Pogadajmy.
O. Faktycznie już tutaj nikogo nie ma.
Pomogę ci wejść.
A przegrzała się ta broń. Ho, ho.
Nie mogę strzelać bez amunicji.
Dobra, Jeff. Tak? Jesteś Jeff.
Nie otworzysz z tej strony. Ma jakiś specjalny zamek.
Okej, dzięki za drabinkę.
Dranie z zaćmienia. Dobrze im tak.
Czyli Wezre znalazł sobie fortecę z prawdziwego zdarzenia.
Słuchaj. Chcesz ich zaskoczyć? Wykorzystaj górne rusztowanie. Południowy mur nie jest jeszcze gotowy. Wezre ukrył się po drugiej stronie jamy.
Kim jesteś? Jesteście.
Jestem Jew. Z plemienia Utaru. Zaćmienie grasowało wokół pieśni ziemi i porywało naszych ludzi. Zarobiłbym się na śmierć, gdyby nie ty.
Więc zaćmienie was porwało.
Ta. Ruszyłem na wyprawę, zanim mnie pochwycili.
Wyprawę?
No, raczej na poszukiwania złomu. Pieśń ziemi nie jest zbyt bezpieczna. Mało jedzenia, mało pracy. Oczywiście, 100 razy lepiej niż w tym szambie. W przyszłości zostanę w pobliżu domu.
Pozostali uciekli. Nic im nie będzie?
Popędzą do pieśni ziemi. Pewnie uda im się tam dotrzeć. Raczej martwię się o tych, co zostali w środku. Oni wciąż nie mogą wyjść.
Będę ich wypatrywać. Wiesz przypadkiem, czego mam się spodziewać?
Zbirów zaćmienia, zabójczych maszyn, strasznej broni przedwiecznych.
Wiesz, jakiej broni?
Co za pytanie. Ja się cieszyłem z każdej chwili bez bicia. Ale ich wódz zawsze brzęczał o władaniu pradawną mocą śmierci.
To nie brzmi dobrze. Powinieneś chyba wrócić.
I stracić okazję na zemstę? Pomogę ci!
Więc zostań tu i zostaw walkę mnie. Jeśli kogoś uratuję, to widok twojej twarzy ich ucieszy.
<laughs> No to życzę ci szczęścia.
Nie będzie mi potrzebne.
Ja sobie posiedzę i popatrzę.
Wystarczy, że mam umiejętności, chociaż zawsze coś może pójść nie tak, co już wiele razy niestety zademonstrowałem, że czasem jednak nie wszystko idzie po mojej myśli. No dobra. Moi drodzy, dotarcie tutaj jednak troszkę mi zajęło i myślę, że
Co tu się stało?
resztę
Przedwieczni musieli tu stoczyć jakąś ciężką bitwę.
tej fortecy zostawię sobie na kolejny odcinek. A tymczasem, jeżeli... No, tutaj akurat jednak skupiłem się bardziej na polowaniu na sowy, szukaniu jakichś nie wiadomo czego. Powinienem... Co? Siedlisko Solar Ptaków. Wow. Fajna nazwa. W każdym razie, moim zdaniem powinienem nie szukać tego sygnału, który gdzieś mi się tam pojawił, tylko od razu iść w tę stronę. No ale cóż, taka już moja natura właśnie takiego szperacza, takiej osoby lubiącej eksplorować wszystko. No i przez to często mi się zdarza właśnie jakieś dziwne, głupie przedłużenie. W każdym razie, moi drodzy, żeby nie przedłużać dalej, To właśnie, jeżeli chociaż ten fragment wam się podobał, po prostu walka z zaćmieniem i jeżeli jesteście ciekawi, jak potoczy się właśnie dalej walka już w ich głównej kryjówce, to zostawcie oczywiście suba z dzwoneczkiem oraz notyfikacją, dzięki której YouTube będzie wam wyświetlał informację, że kolejny odcinek pojawił się u mnie na kanale. A tymczasem wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym, trzymajcie się.
Krew i pot niewolników zrosiły to pradawne pole bitwy. Niebawem zbierzemy żniwo naszego przeznaczenia.
Cześć!